Z Magic Wojtkowa.
Gotowi? Na hokej! Walka!
Magicwojtek z Magic Wojtkowa. Mirek, dajesz!
Jak donosi mi tutaj Bank Informacji ze Statystyki, w tym turnieju doszło już do pojedynku między Mirkiem a Magiciem. Czy będzie to rewanż, czy też powtórka z rozrywki? Za chwilę się no, przekonamy. Za około minutę.
O! Ale słaby cios.
Ostatnie pół minuty, także jeśli któryś z was chce jeszcze przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, to to jest właśnie ten moment.
Stop!
Koniec walki.
Zwycięzca pojedynku!
Zwycięzcą pojedynku zostaje Magic. Magicwojtek oczywiście nie zostaje, taki żart.